Opowiadanie. Opowieści z lasu. Odcinek 43. Jakie jest twoje największe pragnienie? Tekst ojciec Tomasz Szymczak.
Oto przed nami ostatni tegoroczny odcinek Opowieści z lasu. Ponieważ Rycerz Niepokalanej zajmował się w tym roku, Anno Domini 2024, 10 przykazaniami, to i opowieści o Włodku z Konigródka, bohaterze naszego cyklu opowiadań, wokół tychże starożytnych słów grawitowały. Pozostaje zatem spotkać Włodka w odsłonie grudniowej i zobaczyć, co myśli na temat przykazania numer 10. Tylko dopowiem dla tych, co pierwszy raz od dłuższego czasu Rycerza Niepokalanej w ręku mają. Włodek z Konigródka, leśny pustelnik z okolic Rytla, jest postacią fikcyjną. A mówię to dlatego, ponieważ spotkałem w tym roku czytelniczkę, siostrę zakonną, która z okolic Rytla pochodzi, ale rzadko w rodzinne strony zagląda. I opowiedziała mi, że zdarzyło jej się do Rytla pojechać w tym roku. Ponieważ czyta rycerza, to postanowiła się w końcu o Abbę Włodka dokładniej rozpytać, będąc święcie przekonaną, że on realny, żywy, prawdziwy i że można z nim pogadać. Napadła proboszcza z Rytla, wypytując, gdzie dokładnie mieszka ten pustelnik, gdzie jest jego chatka, gdzie jest ta leśna kapliczka. Coś się podobno proboszcz natłumaczyć musiał, że to tylko postać literacka, że to taki wymysł, że on tak naprawdę nie istnieje, że on sam też zbyt wiele o nim nie wie. Powtórzę zatem raz jeszcze. Włodek jest postacią literacką, fikcyjną, wymyśloną. To mu co prawda nie przeszkadza w przeżywaniu przygód i spotkań i odbywaniu rozmów, które mogłyby się zdarzyć naprawdę, w rzeczywistości, każdemu z nas. Dodam tylko, że jeśli ktoś rozpoznaje siebie w jakiejś historii, to cóż, jakakolwiek zbieżność jest zupełnie przypadkowa. Jakie jest twoje największe pragnienie? Włodek wysiadł na stacji Krzyż. Osobowy z Chojnic przyjechał punktualnie, nie musiał się spieszyć, połaził zatem po stacji, choć nie było na niej zbyt wiele do zwiedzania. Budynek dworca, w nim mała poczekalnia, kasa biletowa. Zwiedził wszystko w 8 minut i właśnie wtedy zapowiedziano pospieszny, który miał dojechać do Poznania. Już po chwili siadał na miejscu 91 w wagonie szóstym, bezprzedziałowym, miejsce przy oknie. Daleko pan jedzie? Zapytał młody mężczyzna siedzący obok. No, do Poznania. O, całe szczęście, ucieszył się współpasażer. Bo ja do Warszawy. Włodek pomyślał sobie, że może to nie jest zbyt kulturalne cieszyć się głośno z tego, że będzie nieco luźnej w przedziale, ale zobaczył, że młodzieniec nie powiedział tego jakoś złośliwie. Raczej było w tej jego wypowiedzi dużo rozbrajającej szczerości. Tak gdyby on sam miał jechać do Warszawy, to też by się ucieszył, że miejsce obok niego jest wolne. Zawsze to wygodniej. Mateusz jestem, przedstawił się mężczyzna. A ja Włodek, miło mi. A ile pan zapłacił za bilet?
No, za ten odcinek podróży 31 zł i 60 groszy. Włodek odpowiedział zgodnie z prawdą, ale nadal nie mógł się nadziwić rozbrajającą szczerością i jakąś dziecięcą bezpośredniością współpasażera. A mój kosztował 82 zł i 40 groszy. Ale ja do Warszawy ze Szczecina jadę. A to w ogóle, to w tamtą stronę w przedziale siedziała ze mną Ewa i Iwona. Ta Ewa to nic nie mówiła, a ta Iwona to się cały czas uczyła hiszpańskiego z jakiejś aplikacji. Ale jak jej powiedziałem, żeby do mnie coś powiedziała po hiszpańsku, to nie chciała. A pan zna jakieś języki obce? Podemos hablar en español si quieres. Możemy gadać po hiszpańsku, jak chcesz, odpowiedział Włodek, zdradzając, że z hiszpańskim powinien sobie dać radę. O, pan zna hiszpański. A gdzie pan pracuje? No tłumaczę troszkę, języków uczę. Włodek wymienił, co robi, bo sam nie wiedział, jak odpowiedzieć na pytanie o to, gdzie pracuje. No pracuje w domu, ale przecież jego chatka zakładu pracy nie przypominała. A pan gdzie pracuje? A ja w supermarkecie, no fajna robota, od 13 lat. Chciałem zmienić pracę, ale ludzi by mi było szkoda, kolegów. Długo się znamy i fajnie się pracuje. Za to moja żona pracuje w szkole i uczy, ale geografii, nie języków. A pan w ogóle to skąd jest? No z Konigórdka, koło Rytla, a Rytel koło Chojnic. Wiem, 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 znam, mam tam rodzinę. Wy tam tak śmiesznie mówicie. Kiedyś przyjechał do mnie wujek, jak zaczął do mnie gadać, to połowy nie zrozumiałem. A pan może coś do mnie powiedzieć po chojnicku? A pan potem coś do mnie powie po warszawsku? Rozmowa toczyła się mniej więcej takim rytmem. Włodek nie mógł rozszyfrować towarzysza podróży. Był niezwykle szczery, super pogodny, jakoś pozytywnie nastawiony do życia, miał ochotę gadać z nieznajomymi. Chętniej poznałby dokładnie jego historię, bo już dawno nikogo z takimi objawami nie spotkał, ale pociąg powoli zbliżał się do Poznania. To ja jeszcze panu powiem, po co jechałem do Szczecina, oznajmił młodzieniec Włodkowi. No, zamieniam się w słuch. Mateusz wyjął telefon i pokazał zdjęcie, które przedstawiało pomnik jakiejś postaci. Wie pan, kto to jest? No nie. A ogląda pan polskie komedie? No, rzadko. Aha. No w każdym razie, to jest Krzysztof Jarzyna ze Szczecina, szef wszystkich szefów. Pojechałem do Szczecina, bo sobie chciałem z nim zrobić zdjęcie. A pana szefem kto jest? Włodek uśmiechnął się, nie odpowiedział na pytanie, bo po pierwsze pociąg zaczął hamować na dworcu Poznań Główny, a po drugie raczej nie kojarzył kogoś, kto się nazywa Krzysztof Jarzyna ze Szczecina i jest szefem wszystkich szefów. Postanowił później nadrobić te filmowe zaległości. Dzięki za rozmowę, dobrej podróży, zameldował Mateuszowi i pobiegł w stronę wyjścia. Wyszedł z dworca, sprawdził, z której strony mech obrasta kamień i skierował się na północ. Wyprawa do Poznania była podyktowana chęcią spotkania się z Jankiem, dyrektorem wydawnictwa Baranek, czyli Lew, i Magdą, pisarką i tłumaczką. Mieli omówić kolejne projekty związane z tłumaczeniem rosyjskiej, francuskiej i włoskiej literatury religijnej i science fiction.
Janek miał nosa do nowości i to, co wyszukiwał za granicą, sprzedawało się bardzo dobrze, a ich tłumaczenia zbierały niezłe recenzje. Włodek maszerował przez Poznań, obliczał w głowie, którędy będzie najkrócej, ale z rozmyślań nad topografią wyrwał go dźwięk telefonu. Dzwonił proboszcz Zwierzak z Funki. Najpierw z grzeczności zapytał, co u Włodka, Włodek opowiedział o rozmowie w pospiesznym. A potem proboszcz zdradził powód, dla którego dzwoni. Zachórował kościelny, a choinki trzeba było poustawiać w kościele na święta. No sam nie dam rady, bo Zygmunt nasz kochany, leśnik przecudowny, mi takie większe powybierał. Jeszcze jednej pary rąk bym potrzebował, co by je poustawiać. No wieczorem wracam z Poznania, na jutro nie mam żadnych pilnych zleceń, to możemy planować te choinki. Włodek zgłosił gotowość do pomocy. Dziękuję z góry i niezwykle stokrotnie. A, i dziękuję za opowieść kolejową. Mogę jej użyć jako przykładu? No pewnie, a jakiego przykładu? Do czego? Katechezę biblijną mam dzisiaj. O 10. przykazaniu. Ani żadnej rzeczy, która jego jest. A co ma to wspólnego z moją opowieścią? Bo to opowieść o pragnieniach była. Chłop pojechał z Warszawy do Szczecina i z powrotem, bo pragnął zobaczyć pomnik bohatera filmowego, kultowej w jego rozumieniu postaci. Jego pragnienie zrodziło akcję, podróż, która kosztowała 82,40 w jedną stronę, dzień urlopu i podejrzewam, że jakąś dyskusję z żoną. A 10. przykazanie jest o tym samym, o pragnieniach. Nie pożądaj. To jest o sercu, to jest o tym, co w środku, bo o tym, co na zewnątrz, o tym, co widoczne, o akcji, to już było w 7. przykazaniu. Nie kradnij. A teraz jest o tym samym, ale na poziomie chęci, pomysłu, woli, zachcianki, pragnienia. Nie pożądaj żadnej rzeczy, która jego jest. No to tak samo jak w 9, no nie pożądaj żony. To też jest o stanie serca. Bo o czynach to mamy w 6, nie cudzołóż. Te dwa ostatnie przykazania mówią o tym, żeby czuwać nad pragnieniami, bo jeśli się zamienią w akcję, to hu, może być niewesoło. Co innego, jak zrealizuje się pragnienie zobaczenia Krzysztofa Jarzyny ze Szczecina. A co innego, jak zaczną stawać się rzeczywistością pragnienia nieco mniej neutralne, nieco mniej radosne i nieco bardziej szkodliwe. No, ładnie to sobie proboszcz wymyślił. A powie proboszcz ludziskom, jak się człowiek z głupich pragnień ma leczyć? Boś to przecież nieraz człowieka tak idiotyczne i straszliwe rzeczy nachodzą, że aż strach. A, to już jest połowa sukcesu, panie Włodku. Jak ktoś rozpoznaje, że coś, co przez serce przełazi, jest głupie jak but. Potem trzeba jeno otworzyć to serce na działanie Pana Boga, bo tylko On jest w stanie je przemienić. Czyli co w praktyce i w dwóch słowach, jak sobie z tymi dwoma ostatnimi przykazaniami dekalogu poradzić? No modlić się trzeba do Ducha Świętego, co by nam się chciało dobrych i pięknych rzeczy, Jego rzeczy. Boć przecież dążność ciała prowadzi do śmierci, dążność zaś ducha do życia i pokoju, mówi Paweł.
W liście do Rzymian. No dobra, koniec tej teologii. To co? Dacie radę jutro? No dam, no. Pomogę z tymi choinkami. No to fajno, a ja idę porozmyślać. A jako punkt wyjścia wezmę ostatnie pytanie tego waszego współpasażera. Jakie? No to szefa. Muszę sobie odpowiedzieć, kto jest moim szefem, bo czasami mam wrażenie, że nie Pan Bóg mną rządzi, tylko kalendarz z wykazem zajęć. No ale te zajęcia to przecież w ramach misji od Pana Boga się w tym kalendarzu pojawiają, no nie? Zwierzak ucieszył się niezmiernie. No i masz, panie Włodku, teraz odpowiedź, dlaczego ludzie do pana do chatki przychodzą i porad szukają, bo pan mądrze gadasz. Z Panem Bogiem. Zwierzak się rozłączył. Włodek zorientował się, że zalazł od tego gadania o jedną ulicę za daleko. Wrócił, odszukał kamienicę Janka i wbiegł na samą górę. Wszelki duch Pana Boga chwali, zawołał Janek, otwierając drzwi. I ja go chwalę, odpowiedział Włodek i wlazł do mieszkania, które było jednocześnie siedzibą wydawnictwa Baranek, czyli Lew, Janka siłownią, salonem do gry w snookera i biblioteką niezłych rozmiarów. Magda zaraz będzie głodnyś, spragnionyś. A jakże? No, jakieś pragnienia mam, tylko muszę się im dobrze przyjrzeć, żeby się nie okazało, że one moje życie na manowce prowadzą. Janek nawet nie skomentował tajemniczej odpowiedzi Włodka. No to ja zrobię kawę, a ty się przyglądaj tym swoim pragnieniom, przeszkadzać ci nie będę. Dużo czasu ci na to trzeba będzie? Jo, całe życie? Janek spojrzał na Włodka, udając przerażonego. Ty to jednak jesteś lekko rąbnięty, nadal nie potrafię zrozumieć, co ci ludzie w tobie widzą, że tabunami tę twoją chatkę nachodzą. A może dlatego przychodzą, że do nich dziwnymi maksymami gadasz? Włodek uśmiechnął się do Janka, nic nie mówiąc. Zauważył na szafce w dużym pokoju nową figurkę Niepokalanej. Włodek przyglądał się jej i pomyślał sobie, że skoro Maryja nie miała problemów z przykazaniami, to i że jej pragnienia musiały być niezwykle piękne. I że piękny musiał być świat jej marzeń, świat jej myśli. Módl się za nami grzesznymi, bo pragnienia mamy głupie, bo marzenia mamy rąbnięte, bo serce mamy zagracone. Pomodlił się krótko. I tak sobie pomyślał, że nie jest do końca pewien, czy ów Mateusz to na pewno był z Warszawy i czy na pewno pracował w supermarkecie. A gdyby się okazało, że to jakiś anioł był, który wykorzystał okazję, żeby go sprowokować do rozmyślania? Postanowił, że jutro zapyta proboszcza zwierzaka, czy aniołowie jeżdżą koleją. Skoro niektórzy, nie wiedząc, udzielili im gościny, jak mówi list do Hebrajczyków, to może inni mieli ich za współpasażerów?